Pokażę wszystkie, bo ich jest tutaj kilka. E, zacznijmy od tego największego, dobrze? Flet poprzeczny. Wszystkie tutaj flety, które miałem, należą do grupy instrumentów dętych drewnianych. Dlaczego dętych? Bo trzeba w nie dmuchnąć, żeby wydobyć dźwięk. Tak? Flet prosty, prawda? Jest większy i to, że jest większy, to będzie znaczyło, że gra niżej. Tak? Posłuchajcie.
Utworów to jest lira korbowa. Posłuchajcie, jak ona brzmi. Wiecie dlaczego, li, dlaczego korbowa? Bo zobaczcie, tu ma korbę. I zobaczcie, na niej się gra, tu ma klawisze. To jest instrument, który sam zbudowałem. Podejdę tutaj. Kręci się korbą i tu w środku, zobaczcie, są struny, korba jest i kręci się koło. Jak ja tutaj palcami ruszam, widzicie, o, on wydaje dźwięk. Znacie Panie Janie? Panie Janie! <coughs> Przepraszam, zaśpiewacie ze mną? Dawaj. Panie Janie, Panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją, bim, bam, bom, bim, bam, bom. Panie Janie, Panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją, bim, bam, bom, bim, bam, bom. Lira korbowa. <coughs> Odłożę. Tak jak w środku w fortepianie. Tak, tylko nie ma, w fortepianie są klawisze, które uderzają w te struny, a tutaj klawiszy nie ma, tylko są pałeczki. I my uderzamy, tak? Ten, który gra, uderza pałeczkami w struny. Tylko trzeba trafić oczywiście. Ja teraz nie widzę, bo mam... Kto by, kto by chciał spróbować? Dobra, to chodźcie. Kto chce spróbować, to chodźcie z tej strony.
No po kolei.
Po, po kolei, po kolei. Chodź pierwszy. Badasz pan.
Na żadnym instrumencie oczywiście. Palec do środka, jeden, drugi. I próbuj. No, dobrze, dobrze, graj, graj. Dobrze. Mhm. Zobacz, tu paluszki, tak, dobrze. Proszę.
No bo ja jestem czarodziejem.
O, to już zupełnie inny styl. To bębny będzie. A jakiś tam ziarna w środku, co to jest?
Nie wiem.
Co to może być? Z czego zbudowane? Co? Hmm? No dobra. E, słuchajcie, tamten instrument, co Matylda pokazuje. No Matylda, opowiedz o nim.
To jest rura deszczowa. W środku ma gwoździki i wsypane jakieś ziarna, na przykład ryżu albo grochu. I przy, jak się przysypują, to obijają się o gwoździki, dlatego wydają taki dźwięk.
To jest, to jest instrument afrykański.
Czarodziejskie. Nie czary, co?
Tam, gdzie nie ma wody, oni wynaleźli sobie, żeby, żeby dźwięk przelewającej się wody był. Fajne wrażenie, ciekawy instrument.
To pan Piotr chyba nie jest za tym, żeby grać.
Rynna. W górach są trąbity. To jest, zobaczcie, on jest pusty w środku całkiem. To jest rura z wierzby. To jest e, kawałek wierzbowej gałęzi, którą e, po prostu ściąłem, od, odciąłem od wierzby. Znalazłem sobie, żeby taka krzywa była trochę. Odciąłem, trzeba było ją wysuszyć, przepołowić, w środku wydłubać i skleić. I tam nie ma żadnego ustnika. Zobaczcie, to jest puste. Tam po prostu nic. Myśliwskim trochę. Używa, też używane jest, też używane było do komunikowania się na morzu. Jak, jeżeli łódź wypływała na morze i była duża mgła, to na brzegu ktoś stał z taką ligawą i w łodzi ktoś miał ligawę. I jak nie było widać, gdzie jest brzeg, a nie było latarni jeszcze, to oni sobie grali. Tak, umawiali się na jakieś sygnały i, i ten na brzegu mu odpowiadał, a czy ten na łodzi wiedział, aha, tam, tam muszę płynąć. Taki trochę, one powinny być na takim pasku, wtedy wiecie, jak, jak podskakujecie. One są, te, te kuleczki są bardzo stare, na pewno mają ponad sto lat. Z takiego paska skórzanego. Tu jest wilgotno bardzo i on po prostu ten dźwięk zrobi się niski. Możecie sobie między nami. Jeszcze mam jedno.
Darabukę. Darabuka jest też to jest arabska darabuka. E, jak oni jeździli po pustyni, one były podobne do tych. Tylko były gliniane kiedyś. Te gliniane były praktycznie były cięższe. Ta jest plastikowa, już zobaczcie, jak ona jest pogięta, ona już ze mną tyle kilometrów zrobiła i cały czas jest dobra. Bo jak Arabi, Arabowie jeździli na koniach po pustyni i na wielbłądach, to taką darabukę mogli trzymać pod pachą. Były, e, były w Europie, były w Afryce, były w Azji. Właściwie na każdym kontynencie podobne bębny się pojawiały. E, w Irlandii, one były wszędzie podobne. Gra się na nich re, re, dłońmi albo pałeczką.